Co przesądziło o zwycięstwie w tej walce? Myślę, że tutaj podpowiedzi z narożnika, tak. No, Przede wszystkim <laughs> cały ten okres przepracowany bardzo mocno. No i później weszło to, co miał wejść, tak. Czyli prawy prosty. Palacjus w ogóle był dla ciebie dzisiaj, no, jakimkolwiek y, wymagającym przeciwnikiem. No tak na pewno czegoś się nauczyłem nowego s, s, nie, y, niewygodny styl tak? prezentował tak, że ciężko było się do niego dobrać i, i pewnie taka walka mnie nauczy czegoś na przyszłość. Będę mógł jakieś wnioski z tego wyciągnąć. A jak oceniasz jego słowa o tym, że na walkę z tobą przygotuje formę życia, wiedząc już, jak zaprezentował się w ringu z tobą? A to Zomu będzie miał formę życia następną? No właśnie chciałbym, żebyś ocenił, czy to, czy to? Nie wiem, ja nie jestem zainteresowany tym rewanżem. Nie mam mowy o żadnym rewanżu, jak była walka jakaś wyrównana, to możemy jakoś się rewanżować, a nie, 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 nie jak że przegrywa przed czasem. Tak jak następną walkę mam 28 maja w Szczecinie i się do tej walki przygotowuję i, i chcę jeszcze mocniejszego zawodnika przeciwnika. Jakaś lista życzeń, jeśli chodzi o rywala? Lista życzeń? Nie, nie ma listy życzeń na razie. Zastanowimy się na spokojnie, nerwy opadną, emocje, także będziemy myśleć. Ale spoglądasz na polskie podwórko, czy raczej... Nie na... to wszystko zależy od promotorów. No właśnie, Tomasz Babiloński liczy, że pójdziesz w ślady Tomasza Adamka, Krzysztofa Głowackiego, Krzysztofa Włodarczyka i zdobędziesz pas Mistrza świata w kategorii do 91 kg. Jak oceniasz swoje, swoje perspektywy w tym temacie? No to nie ukrywam, że mam jeden cel, właśnie tym celem jest, z... żebym zdobył taki tytuł taki i do tego dążę i będę do tego dążył z całą siłą. Jakby się cenił? kiedy na taką walkę o mistrzostwo będziesz gotowy? Nie zobaczymy, zobaczymy. Teraz to będzie w kolejnej walce, zobaczymy jak to będzie wyglądało, następna walka i no i będziemy, to wszystko to zależy od promotorów. Czułeś jakiekolwiek ciosy Palaciosa, bo kilka razy cię trafił? Czułem, ale to nie było jakieś, żeby, żeby mnie zaproczył tak, jakieś mocne. wiadomo, że takie niewygodne, te cio, nie, śliskie niewygodne były, ale nie, nie były, nie wiadomo jak mocne. Według ciebie był to do tej pory twój naj, najtrudniejszy rywal w karierze? Myślę, że tak. Najtrudniejszy rywal nie, niewygodny, także doświadczony. Boksował dwa razy mistrzostwa świata i, i tak, myślę, że to był naj, naj, najcięższy rywal u tym. Byłem zaskoczony tym, czy poszedł z Tobą na, na wymiany, że, że, że przyjął taką twardą walkę. No, przyjął, przyjął twardą walkę, był y, przygotowany, miał y, formę życia, tak jak zapowiadał. Także byłem na to też przygotowany. Ale spokojnie bym wytrzymał do końca w takim tempie, jak zacząłem. Gdyby walka na przykład trwała na dłuższym dystansie, bo, bo też były takie prognozy, że jeżeli walka osiągnie drugą, drugą część, to, to, to wtedy być może górę ma... weźmie doświadczenie. Tak, górę na czwarta to była, tak? Mhm. To dobrze się czułem i myślę, że przebo, przeboksowałbym był w takim samym tempie do końca tej, tej, tej walki. Dziesięć, 10 rund zrobiłem na pewno w, w tym tempie, w którym zacząłem.